Panie i panowie, prosimy o uwagę. Witam na pokładzie Baila Ela Airlines. Odepnijcie wrotki i przygotujcie się na noc waszego życia. Podczas lotu mogą wystąpić turbulencje. Kapitan, który już znajduje się na pokładzie, prosi o odłożenie telefonów i branie czynnego udziału w zabawie. Zapraszamy.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Lublin, zróbcie przejebany hałas! I raz, dwa, raz, dwa, trzy. Baila Ela, baila, baila Ela. Cała sala tańczy kruto Makarena. Basia Ela, Maria i Helena. Twoja dupka wraca do nas jak bumera. Każdy melanż, u nas każdy melanż. Jest afera, kiedy szukamy aftera. Baila Ela, baila, baila Ela. Cała sala tańczy tylko Makarena. Prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, lewa noga. Tańczę twerka już od dziecka, ciężka głowa nie od zioła. Dajcie mi gibona, co? Kurka jest mrożona. Może zaraz to nam ludzie tańczą już na stołach. Tus caderas, mueve tus caderas. Pięć Pokaż im, jak to się robi teraz. Tus caderas, mega tus caderas. Dale sexy mami, zatańcz dla moich teraz. A jak kończy się zabawa, es un problema de nada. Zaraz znajdzie się następna, zamawiamy już Uberka. Słuchamy Get Easy, z tyłu jest już Miki, pan się pyta. Ja mu mówię si, si. Baila ela, baila, baila ela. Cała sala tańczy tu to Makarena. Basia Ela, Maria i Helena. Twoja dupa wraca do nas jak bumerang. Każdy melanż, u nas każdy melanż. Jest afera, kiedy szukamy aftera. Baila Ela, baila, baila Ela. Cała sala tańczy to Makarena. Guantanamera, zwykłe osiedle, nie żadna chowera. Odkryłam Londyn jak Perfect Mandela. Vasco da Gama, chociaż to miasto Warszawa, w którym ciągle zabawa. Perro puka do sąsiada, szybciej pije kawa. Pęka łeb, z Porszem jak empanada. Pochowane wiadra, kręci się rolada. Trzeba ją dojarać. Entramos tam balet, chyba ktoś nam bije brawo. Widzę twoją damę, całkiem nieźle najebaną. Chyba mi się zdaje, chyba mi się podobało. To nie moja sprawa, co się tutaj odjebało. Słucham go cię, słucham Offset, słucham Los Del Rio, Rio. Wieczorkiem baila ela, baila, baila ela. Cała sala tańczy tu to Makarena. Basia Ela, Maria i Helena. Twoja dupka wraca do nas jak bumerang. Każdy melanż, u nas każdy melanż. Jest afera, kiedy szukamy aftera. Baila ela, baila, baila ela. Cała sala tańczy tu to Makarena.
Elo mordeczki.